Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i gorąco zapraszam Was, jak już widzicie po tytule, na vloga, takiego troszeczkę <laughs> luźnego. Jak widać, widzicie, w stroju roboczym jestem, można by tak rzec. Już mamy prawie godzinę 19, akurat przyszłam z moim kochanym malusiem do domu po spacerze, uczyłam małego jeździć na dwóch kółkach i się strasznie, strasznie i on zmęczył, i ja zmęczyłam, dlatego też postanowiłam tak dla rozluźnienia, dla poprawienia tej <laughs> całej energii, złapanie trochę pozytywizmu, bo niestety nie szło nam za dobrze. Postanowiłam nagrać dla Was filmik, troszeczkę do Was porozmawiać sobie, czyli zapraszam Was na vlog, jak już widać po tytule, jak już wspomniałam zresztą, i zapraszam na jazdę figurową, czyli temat figury, naszych kształtów, rozmiarów i tak dalej. Postanowiłam już dawno, przymierzałam się do nagrania właśnie takiego vloga dla Was, z racji tego, że przesunę troszeczkę, z racji tego, że właśnie moja figura jest dosyć częstymi komentarzami, dosyć częstym tematem, głównie pod strojami dnia. Piszecie mi bardzo przeróżne komentarze, oczywiście jesteście zachwyceni, po prostu cytuję niektóre osoby, piszecie, że moja figura jest marzeniem, że bardzo Wam się podoba, że mam świetną figurę, powinnam być modelką, mam super kształty, dlatego też postanowiłam, że ja się wypowiem osobiście w tym temacie. Z racji tego, że no po prostu odpowiadam staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, oczywiście nie robię to na każdy, nie odpowiadam na każdy komentarz, musicie mi to wybaczyć, ale po prostu no bardziej odpowiadam na takie komentarze, które ktoś mi zadaje jakieś tam pytania konkretne. Oczywiście dziękuję za wszystkie miłe komentarze, to wiadomo, możecie być pewni, że jestem wdzięczna za każdy miły komentarz. Ale no, żeby nie odpowiadać każdemu tam na pytanie, ktoś mi napisze, ma świetną figurę, można Ci pozazdrościć, czy coś w tym rodzaju. Postanowiłam, że nagram po prostu taki vlog i ja po prostu powiem Wam, co ja tak dokładnie na ten temat myślę. No i powiem Wam szczerze, że no ja ogólnie, może ktoś z Was pomyśli sobie, że zwariowałam, że jestem głupia i tak dalej. I wydaje mi się, że większość z Was również myśli, że przez to, że jestem osobą szczupłą, jestem jakaś taka pewna siebie, że może, no nie wiem, jestem jakimś narcyzem zapatrzonym w siebie, że ja kocham w ogóle siebie, bo robię sobie tam zdjęcia, bo się pomaluję, bo nakręcę filmiki. Absolutnie tak nie jest. Jestem osobą dość nieśmiałą, chociaż bardzo wygadaną. To może takie... Właśnie to, że jestem taka wygadana, ludziom się wydaje, że jestem taka po prostu otwarta i śmielsza do ludzi. Wcale tak nie jest. Jestem taka niepewna siebie, straszną mam niską samoocenę, jestem, tak jak mówię, strasznie niepewna siebie, naprawdę. Po prostu czasami aż jestem przerażona, <laughs> że niektóre rzeczy ja się tak boję. Do jakiegoś czasu nawet nie potrafiłam zadzwonić przez telefon, załatwić jakiejkolwiek sprawy. Naprawdę mamę wysyłałam zawsze, a że mamy podobne głosy, to mówię, mamo, przedstaw się za mnie, naprawdę przyznaję się do tego, to śmieszne troszkę, ale tak było, także to, że ja jestem szczupła, że Wam się wydaje, że mam super figurę, to nie znaczy, że ja jestem jakaś pewna siebie, nie wiem, zapatrzona w ogóle ślepo i nikogo tutaj z boku nie widzę, absolutnie nie.
I co Wam chciałam powiedzieć o swojej figurze. Ja nie jestem zadowolona ze swojej figury, moim zdaniem jestem za chuda. Ja się czuję czasami tak jak taki naprawdę na szczudłach, taki śledź, chuda, taka po prostu taki wieszak, wszystko na mnie wisi, nienawidzę rozmiaru 34, a niestety takiego muszę poszukiwać wśród ciuchów, co po prostu jest moją zmorą, nienawidzę tego, chciałabym naprawdę mieć rozmiar 36, to marzenie, a 38 to już bym była całkowicie zadowolona. Może należałoby zacząć w ogóle powiedzieć, ile mam wzrostu, ile ważę. 166 cm mam, a ważę, wydaje mi się, że coś koło 50 kg. Ostatnio pisałam na vlogu, że udało mi się przytyć poprzez jedzenie znowu codziennie dwóch pączków albo jednego, w zależności od tego, czy <laughs> były w danej cukierni. Tam, gdzie akurat je strasznie polubiłam z adwokatem, po prostu no coś wspaniałego. No przepyszne pączki tam były, także no zajadałam się strasznie. Jadłam przez prawie 3 tygodnie po 2 i 3 tam jednego zależy, czasami nie było, zdarzało się w tygodniu, że po prostu no już nie było tego pączka. Udało mi się przytyć 1,5 kilograma, także no super ekstra sukces, strasznie się z tego cieszyłam. No ale niestety już po 2 tygodniach zaczęłam odczuwać skutki uboczne tego. Z racji tego, że mam nie dość, że jelito drażliwe, to jeszcze mam takie schorzenie, w którym po prostu trzustka nie trzyma mi żółci i ta żółć się cofa mi do żołądka. Niestety i to powoduje mdłości. No i niestety akurat pączki należą do grupy <laughs> jedzenia pokarmów, które nie powinnam spożywać. Bo wiadomo, są pieczone na tłuszczu i tak dalej. No i niestety zaczęłam odczuwać już takie mdłości, boleści brzucha i niestety musiałam porzucić ten sposób tycia. I dodatkowo teraz w ostatnim czasie mam dużo stresu, pisałam już to na blogu, jakieś takie dopadły mnie strasznie zła passa, po prostu straszne dni, naprawdę. Ogólnie pisałam Wam tam, o co chodzi, po prostu podpisaliśmy już umowę o kredyt, to mnie strasznie stresuje, to, że kończy mi się staż 30 września i po prostu no to już chodzę cała jak galaretka, już jestem nerwowa. Ogólnie zawsze wszystkim się stresowałam, zawsze było tak, że przed sprawdzianem ja po prostu naprawdę siedziałam w kiblu, sraczka w gaciach i te sprawy, także no ja zawsze byłam taka zestresowana i teraz jest tak samo. Pytaliście się mnie, od razu tutaj wspomnę, że mogę sobie przedłużyć staż, już nie mogę przedłużyć stażu z racji tego, że już mam go rok czasu, razem już łącznie. Także no niestety to nie wchodzi w grę, tam też mnie nie zostawią, bo ledwo tam jeden etat pani ciągnie, także no lipa straszna, muszę szukać gdzieś pracy, a niestety tej pracy nie ma, ale nie o tym mowa. Chodzi o to, że po prostu ja się stresuję i niestety te kilogramy, które udało mi się uzyskać dzięki poświęceniu i jedzeniu pączków, już straciłam i to no tak szybciutko. Widzę już to po spodniach, bo te spodnie, które miałam z wymianki, pokazywałam Wam w stroju dnia, były na mnie obcisłe, już delikatnie tutaj pas odstaje, także no niestety, ale taki efekt jojo. Przytyłam i schudłam. <laughs> Szkoda, że nie tyję z powrotem. No i niestety, ale tak jest, ja jak się zestresuję, ja potrafię w jednym dniu 4 kg stracić i to naprawdę z ręką na sercu możecie mi wierzyć, ja nie mam problemu ze schudnięciem, także no dla mnie osoby, które mówią, że mają problem, bo nie mogą schudnąć, ja tego nie rozumiem, bo dla mnie naprawdę ja mogę nie jeść jeden dzień i naprawdę 4 kg tego i nie ma.
I ogólnie nie lubię siebie w stroju, strasznie nie lubię siebie w stroju. Jeszcze dół mój od pasa w dół ujdzie, bo tyłek mam nawet fajny, nogi są nawet fajne, takie grubiutkie, ale po prostu tutaj góra, te żebra, ręce takie chude, no nie znoszę tego, po prostu nienawidzę siebie w stroju, ale oczywiście chodzę w stroju, nie jest tak, że po prostu, nie wiem, zamykam się w sobie i nie wychodzę, absolutnie nie, ale po prostu no nie lubię siebie. Ktoś może myśli, że jestem szczupła, jestem pewna siebie, to absolutnie nieprawda. Nie lubię siebie w stroju po prostu, no jeszcze jak jestem ubrana, jakoś zniosę tą figurę, ale no strój to jest po prostu jakaś masakra. Ale tak jak mówię, chodzę w stroju, także no nie przejmujcie się, że jakaś depresja czy coś z tych rzeczy. Ale ogólnie no chciałam wiedzieć, żebyście wiedzieli po prostu, że to nie jest tak, że ja uwielbiam swoją figurę. To, że ja jestem szczupła, nie znaczy się, że jestem w 100% zadowolona ze swojego wyglądu. Absolutnie nie, no tak jak Wam mówię, no nie lubię swojej figury do końca, po prostu no nie jest tak, że po prostu nie jest tak, że ja nienawidzę, tylko po prostu no nie lubię, mogłabym po prostu coś zmienić i chętnie bym zmieniła, także jeśli macie zbędne kilogramy, dawajcie, ja chętnie przyjmę, nie ma problemu. No i co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, a w ciąży mnie często pytaliście, czy dużo przytyłam w ciąży. 10 kg, najpierw ważyłam 50 chyba 2, schudłam 3, 49 i później przytyłam 10, 59 kg. I to było w 8 miesiącu, bo ja rodziłam w 8 miesiącu, ale brzuszek miałam dosyć duży, 111 cm w obwodzie w 8 miesiącu, tak jak już mówiłam. I po porodzie, ja nie wiem, miesiąc czasu i waga wróciła z powrotem do tego samego przedziału. Ogólnie tak w gimnazjum ważyłam 45 kg, tak do 47, a później już w liceum do teraz 40, tak 8, do 52 się tak waha ta moja waga. Chciałabym ważyć 55 kg, tak było po porodzie. 55 ważyłam, byłam strasznie zadowolona, wszyscy mówili, żebym tak została, że świetnie wyglądam, no ale co poradzić jak, no ja nie mam na to wpływu po prostu, kiedy te kilogramy sobie odchodzą same, bo nawet się nie pytają o zgodę. A zresztą, no jak czytaliście na vlogu, również Aleks się urodził w takim, a nie innym stanie, po prostu no stres wiadomo, dziecko małe, do tego nieprzespane noce, Aluś często chorował jako wcześniak pod respiratorem, także no oskrzela, do roku czasu jeździliśmy po wszystkich tam poradniach, akurat to takie przymusowe było, ale bardzo dobrze. No i wiadomo, stres, nieprzespane noce, tak jak mówię, czasami człowiek nie dojadł, to, tamto, a jak później jadłam nieregularnie, zjadłam rano, później zjadłam wieczorem, napchałam się i po prostu takie wiadomo, nie za dobre dla organizmu i no niestety tak też się nie przytyje. Pisałyście mi również, żebym zaczęła jeść makarony, ryże. Niestety żadna dieta oprócz pączkowej nie daje mi kilogramów, które chcę uzyskać. Jem makarony, jem ryże, po prostu wszystko to, po czym inny człowiek tyje, fast foody i po prostu to nic nie daje. Jedynie pączki są taką potrawą, po której ja mogę przytyć, no ale niestety nie mogę jeść z racji problemów żołądkowych, no i niestety chyba będę musiała zdać się na matkę naturę i zostać taką, jaką jestem, bo no nic nie zrobię, chociaż nie czuję się za dobrze, naprawdę czasami jak widzę coś takie, jakieś mam wrażenie, że no jestem strasznie taka chuda jakaś, nie wyobrażam sobie w ogóle podejścia dziewczyn, które na przykład w rozmowach toku pokazują, że są chore na anoreksję. Ja rozumiem, że to jest choroba, ale Ja nie mogę po prostu tego słuchać, jak ona mówi, że ona jest grubasem, ona po prostu no, nogi szczudła, ręce jak patyki, ona mówi, że ona jest gruba, że ma tłuszcz i ona po prostu, nie, ja sobie tego w ogóle nie wyobrażam. Albo niekiedy czytam na blogu, dziewczyna przepiękna figura w stroju, a ona pisze, że ona się odchudza. W ogóle, no w ogóle jakaś masakra. Także dziewczyny, jak macie rozmiar, posłuchajcie mnie, naprawdę mnie posłuchajcie, jak macie rozmiar 38, 36, zostańcie tak jak jesteście, bo naprawdę możecie schudnąć i no naprawdę chudym wcale nie znaczy, że jest się fajniejszym, że ładniej się wygląda, że coś lepiej będzie leżało. Lepiej mieć większe kształty, mieć jakieś w ogóle kształty, żeby ta bluzka, te spodnie fajnie wyglądały, niż po prostu tak wyglądać jak wieszak, odchudzać się, naprawdę to nie ma sensu. A jeszcze jak na przykład jesteście taką większą osobą, grubszą osobą, odchudzacie się, później ta skóra będzie Wam zwisała, także no naprawdę to nie ma sensu mocno tak chudnąć. Ja oczywiście nie mówię o osobach, które na przykład ze względu na chorobę, czy na przykład na stan zdrowia muszą schudnąć, oczywiście nie, ale no osoby, które naprawdę mają rozmiar 38 i one się odchudzają, bo chcą 34, to już naprawdę nie, naprawdę dziewczyny, nie róbcie tego, bo to nie ma sensu. Każda z Was jest piękna, tylko musicie o siebie dbać, po prostu to piękno uwydatnić. Jak Wy będziecie uważały się za piękne, to my też będziemy tak uważały. Śmieszne, ja mówię to, a nie akceptuję sama siebie do końca, także, <laughs> ale wiem, co mówię. Wiem, że tak powinno być, ja się też tak oczywiście staram. Już powoli zdobywam tą pewność siebie, tak delikatnie jakoś się stabilizuję w tym względzie. Jakoś tak już zdzierżam powoli tą figurę, dzięki oczywiście Wam, dzięki YouTube'owi. Ja naprawdę dużo, dużo zyskałam, dużo więcej pewności siebie niż miałam. Wy po prostu dajecie taką pozytywną energię, napiszecie coś, co po prostu ja później wywalam oczy, oglądam w lusterku faktycznie, czy ja tak mam. Dziewczyny mi często pisały, że mam właśnie taki migdałkowy kształt oka, ja w ogóle tego nie zauważałam. Oczywiście usta moje mi się podobają, ale nie do tego stopnia, tak jak Wy je zachwalacie, także po prostu naprawdę człowiek dzięki Wam potrafi zauważyć swoje takie pozytywne cechy, atuty, także dziękuję Wam serdecznie. Ja oczywiście też chciałabym z Wami usiąść, nie wiem, w jakimś kręgu na łące, żebyśmy mogły sobie porozmawiać, a niestety nie mam takiej możliwości, dlatego nagrywam takie vlogi. I chciałabym, żebyście sobie wzięły to do serca, że musicie pokochać same siebie, stanąć przed lusterkiem i zobaczyć piękną osobę. Ja oczywiście też tak się staram, bo tak jak Wam mówię, no nie akceptuję siebie w tam 100%. Nie jest źle, ale po prostu mogłoby być lepiej. No ale wiadomo, nikt nie może być idealny, także no i czasami się nie da, po prostu nie da się i lepiej tego nie robić, bo możecie na przykład za mocno schudnąć, możecie zaprzepaścić sobie jakieś tam zdrowie, coś może jakieś, możecie się nabawić jakiejś choroby, no po co, naprawdę, żeby być trochę chudszą, albo taką chudą, jak nie wiem, 34 rozmiar, naprawdę ja uważam się za szczupłą, a naprawdę niekiedy widzę tutaj dziewczyny szczuplejsze ode mnie, one się jeszcze odchudzają, ja po prostu nie mogę tego zrozumieć, nie mogę tego pojąć. Dla mnie to jest po prostu niezrozumiałe.
No i to było na tyle, taka jazda figurowa dzisiejsza. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że troszeczkę tak no coś do Was dotrze, że jakieś tam moje rady, porady. Jak macie oczywiście jeszcze jakieś pytania, możecie zadawać, możecie coś pisać tutaj pod spodem w komentarzach, jakaś może dyskusja się wywiąże, czy coś. Ogólnie wydaje mi się, że osoby grubsze są pewne siebie. Niekiedy patrzę ulicą i idzie laska, miniuwa, tutaj jej się coś wylewa, tutaj jej się coś wylewa, szpilki, głowa do góry i ona ma wszystko w nosie, tak naprawdę wszystko w dupie i po prostu ona jest szczęśliwa i tak powinno być. Nie ma... To, że ktoś jest szczupły, że ktoś jest tam ładny, czy ładnie uczesany, nie znaczy, że on jest fajniejszym człowiekiem niż osoba grubsza, niż osoba nawet otyła, bo naprawdę wydaje mi się, że osoby takie grubsze są fajniejsze, takie śmieszniejsze, bardziej takie pozytywne, a te osoby takie szczupłe, tak mi się wydaje, jakbym miała postawić kilka osób grubszych, kilka osób szczuplejszych, to wydaje mi się, że naprawdę te grubsze osoby byłyby szczęśliwsze, bardziej tak pozytywnie nastawione do tego świata, a te takie chudzielce po prostu jakieś takie nieszczęśliwe się wydają. <laughs> Bardziej ci optymiści, czy ci pesymiści, tak? No i tak mi się po prostu wydaje, że osoba grubsza jest po prostu szczęśliwsza, także nie ma co, kochane, się odchudzać, bądźcie takie jak jesteście, chyba że naprawdę już Wam coś bardzo, bardzo przeszkadza, ale to naprawdę jak nie musicie, to nie chudnijcie. Mówię Wam, że w takiej skórze, jakiej jesteście, będzie Wam najlepiej, takiej jesteście i takie powinniście się akceptować. Oczywiście dbamy o siebie, możemy ćwiczyć, ja namawiam do ćwiczenia, zaczęłam od 2 tygodni, ćwiczę brzuszki, mimo wszystko, bo niby jestem tutaj szczupła, ale naprawdę brzuch wyglądam jak się najem, jakbym ja w 5. miesiącu była, także <laughs> ćwiczę sobie brzuszki, namawiam oczywiście do ćwiczeń, namawiam do zdrowego trybu życia, ale nie pod względem, żeby chudnąć, tylko pod względem nastawienia, samopoczucia, żebyśmy miały więcej energii, żebyśmy były szczęśliwsze oczywiście i tak jak mówię, wydaje mi się, że ćwiczenia naprawdę dużo energii dodają. Czytam na blogach różnych dziewczyn i dziewczyny o tym piszą, także ja też zaczęłam ćwiczyć, żeby po prostu lepiej się poczuć, nie żeby schudnąć oczywiście, absolutnie nie, tylko po prostu żeby delikatnie te mięśnie brzucha były takie silniejsze, żebym ja miała więcej energii, także namawiam oczywiście do jedzenia warzywek, owoców, jakichś jogurcików oczywiście, ćwiczenia przede wszystkim i wydaje mi się, że to tyle wystarczy, także nie odchudzamy się za mocno, dziewczyny, pamiętajcie. No i mam nadzieję, że tutaj nikt mi nie zarzuci, że nie wiem, ktoś ma rozmiar 44 i ja nie każę się odchudzać. Wiadomo, że to należy, decyzja należy do Was, Wy sobie ją podejmijcie, ale tak jak ja mogę Wam powiedzieć, osoba szczupła, że nie jestem do końca szczęśliwa i zadowolona ze swojej figury. Także, kochane, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że będzie w jakiś tam sposób przydatny ten mój vlog, moja gadanina. No i pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, papa.